Cześć, witam Was na testach odległości Nerfoteka kropka p l. Dziś sprawdzimy, na jaką odległość strzela Modulus E C S dziesięć. Oddamy dziesięć strzałów i zobaczymy, jaką odległość osiągniemy. Dobra, sprawdźmy uzyskane odległości. Jest dobrze, minimalny zasięg Modulusa to dwadzieścia jeden metrów. Mamy tu bardzo mały rozrzut i większość strzałek znajduje się na w okolicy dwudziestego czwartego metra. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć strzałek w okolicy dwudziestego czwartego metra. Kolejna strzałka jest na dwudziestym szóstym metrze. I jest to nasz najdalszy strzał. Teraz sprawdzimy, czy dołączenie lufy będzie miało wpływ na odległość. Sprawdźmy nasze odległości. Pierwsza strzałka wylądowała w okolicy dwudziestego trzeciego metra i między dwudziestym trzecim a dwudziestym czwartym metrem jest, jest pięć strzałek.
Kolejne strzałki są między dwudziestym czwartym a dwudziestym piątym metrem. Podsumowując, Modulus osiągnął bardzo dobre wyniki. Minimalny zasięg bez doczepianej lufy to dwadzieścia jeden metrów, a maksymalny zasięg to dwadzieścia sześć metrów. Większość strzałek wylądowała w granicy dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego metra. Po doczepieniu lufy minimalny zasięg wyniósł dwadzieścia trzy metry i większość strzałek właśnie na taką odległość poleciało. Maksymalny zasięg wyniósł wtedy dwadzieścia cztery metry. Co możemy jeszcze stwierdzić, to to, że ta wyrzutnia ma bardzo mały rozrzut. Wszystkie strzałki są skupione blisko siebie, a doczepienie lufy nie miało wpływu na odległość. Dzięki za oglądanie, to był test odległości Nerf A T K kropka P L. Ja zapraszam do recenzji Modulusa. Pozdro i do zobaczenia.